Wspieraj nas, Janie Bosko, nieustannym światłem łaski wskazuj życia cel. Prowadź nas drogą prostą do nieba.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Szczęść Boże. Cieszę się bardzo, że mogę skierować kilka ciepłych słów do wszystkich przyjaciół i znajomych na moim profilu. To bardzo dobry sposób, aby dotrzeć z informacją do szerokiego grona odbiorców, zakładając, że zdecydowana większość z nich to ludzie młodzi, a więc ci, z którymi i dla których realizujemy nasz salezjański charyzmat.
Wspieraj nas, Janie Bosko, nieustannym światłem łaski wskazuj życia cel.
Święty nasz założyciel, ksiądz Bosko, kiedyś powiedział do swoich wychowanków: krzyczcie, śpiewajcie, hałasujcie, róbcie wszystko, bylebyście tylko nie grzeszyli. I do tego chcę Was zaprosić. Ja jako duchowy syn księdza Bosko, znany powszechnie w naszym mieście jako ksiądz Leszek. Róbcie wszystko. A więc chcemy zrobić coś, co wpisze się w piękny jubileusz stu lat działalności wychowawczo-duszpasterskiej Salezjanów Księdza Bosko w Sokołowie Podlaskim.
Prowadź nas drogą prostą do nieba.
Wobec tego, do czego chcę Was zaprosić? Do współtworzenia filmu o Salezjanach w Sokołowie. Realizacja tego, do czego zostaliśmy powołani przez Bożą Opatrzność jako Salezjanie, dokonuje się w oparciu o system prewencyjny, zapobiegawczy stworzony przez księdza Bosko.
Od stu lat w naszym mieście realizuje się zatem to, co było, nadal jest i ufamy, że będzie realizacją pragnienia księdza Bosko, aby pomóc wszystkim młodym ludziom w tym, by stali się dobrymi chrześcijanami i porządnymi obywatelami. A zatem do dzieła. Na dzisiaj tyle. Odezwę się niebawem z konkretnymi propozycjami. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia, mam nadzieję. Szczęść Boże.
Jesteś zaprzeczeniem niepewności, odpowiedzią. Jesteś potwierdzeniem łagodności i nadzieją.
Moim wybawieniem samotności.